Witam Was, playerzy, w trudniejszej wersji. Tak naprawdę nie jest ona jakoś o wiele trudniejsza. Jest po prostu akord F-dur i dodałem kilka takich dodatków tabulaturowych, tak? Czyli jeśli chodzi o sam początek, to początek zaczyna się tak. W moich snach. I wchodzi sobie zwrotka, tak? Zobaczcie najpierw tą tabulaturę. Kładziemy sobie drugi palec na pierwszym progu na strunie trzeciej i robicie slajd na drugi próg. Tylko że ja tak naprawdę nie chcę słyszeć tego pierwszego progu, czyli nie chcę słyszeć, słyszeć czegoś takiego, tylko sam slajd. Później dokładacie pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej. Tak? To są dźwięki tak naprawdę od a-molu. Tylko że zagracie sobie tylko te dwa dźwięki, czyli pierwszy palec slide, dokładacie pierwszy palec i uderzacie drugą strunę. Czyli jest trzecia struna, druga struna i teraz kładziecie czwarty palec na trzecim progu na strunie drugiej. Następnie gracie pierwsza struna, druga, y, pierwsza, druga, trzecia. Jeden raz, tak? Pierwsza, druga, trzecia. Pierwsza, druga, trzecia. I teraz puszczacie tylko ten czwarty palec i gracie pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia. Dokładacie go znowu w to samo miejsce na dźwięk D. Pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia. Zobaczcie jeszcze raz. Pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia. Ostatni raz. Pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia. Znowu dokładacie. W moich snach i wchodzi sobie zwrotka. Akordy, jakie będziemy mieli w zwrotce, jest to oryginalna tonacja, czyli będziecie mogli sobie włączyć oryginał i razem z oryginałem grać. To akordy. Akord A-moll, akord F-dur, G-dur i C-dur. I powtarzacie te akordy cztery razy, tak jak w tej prostej wersji. Mam nadzieję, że tą prostą wersję przerobiliście, bo tą wersję to tak dosyć szybko przelecimy, nie będę aż tak dokładnie wszystkiego tam omawiał. Po prostu się zmieniają akordy i te fragmenty tabulaturowe są, tak? Czyli przegrajcie sobie tą prostą wersję też, żeby Wam było teraz łatwiej po prostu przy zmianie akordów, ok? Czyli mamy akord A-moll, F-dur, G-dur i C-dur i na każdym z akordów będziemy grali po dwa schematy bicia pam, pa, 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 czyli takie samo bicie, jak było w tej wersji prostej. Pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam, pa, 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 pa. Jeśli nie wychodzi Wam bicie, włączcie właśnie tą prostą wersję i tam poćwiczcie ze mną razem to bicie, ok? No to lecimy. Akord A-moll, F-dur, G-dur i C-dur po dwa schematy. W moich snach wciąż Warszawa, pełna ulic, placów, drzew. Znowu A-moll. Rzadko słyszysz tu brawa, częściej to drwiący śmiech. Twarze w metrze są obce, bo i po co się znać?
To kosztuje zbyt drogo, lepiej jechać i spać. Teraz wchodzi sobie przejście. Zapiszcie akordy do przejścia. Akord G-dur, A-moll, C-dur, G-dur i F-dur. To jest pierwsza linijka. Druga linijka przejścia. G-dur, A-moll, C-dur, G-dur, F-dur. Tak jak były, ale na końcu jest jeszcze akord G-dur dodany, tak? I teraz na G-durze gramy sześć razy w dół. Wszystko byłoby, na akordzie A-moll też sześć razy w dół, inne. Na C-durze jeden schemat, gdybyś tu, na G-durze jeden była ja. I na F-durze dwa. Wiem. I znowu na G-durze sześć razy w dół. Nie tak trudne i A-moll też sześć, dziwne. I znowu C-dur jeden schemat. Gdybyś tu była ja. I na F-durze i dwa schematy, wiem. I na G-durze dwa. Noce są... I wchodzi sobie kolejna zwrotka, tak? Zagrałem jeszcze raz przejście i już łączę to od razu z drugą zwrotką, która grana jest identycznie jak pierwsza, ale o połowę krócej, czyli tylko dwa razy będziemy grali tam akordy A-moll, F-dur, G-dur i C-dur, tak? Lecimy od przejścia. Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Dwa G-dury. Noce są zawsze długie, a za dnia ciągły szum. Albo rejestr niżej. Mało kto to zrozumie. Jak wam wygodniej. Dokąd gna zdyszany tłum. Znowu wchodzi przejście, tak samo. Wszystko byłoby inne. Po jednym schemacie. Gdybyś tu była, ja wiem. Dwa schematy i znowu G. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Dwa F-dury i dwa G-dury i wchodzi refren. W refrenie zapiszcie sobie akordy. Akord A-moll, G-dur, C-dur, F-dur i G-dur. I następna część tego refrenu. Dalej ten sam refren. A-moll, G-dur, C-dur, F-dur i G-dur. Czyli w zasadzie dokładnie to samo, ok? No i posłuchajcie teraz, bo tutaj będziemy dokładali sobie właśnie ten element tabulaturowy na końcu, za, na, na końcu tego drugiego razu. Ok, no to posłuchajcie. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen, życie to nie zabawa, dobrze to wiem.
Takie coś dołożymy i zabierzmy się teraz właśnie za ten fragmencik. Ok, czyli tak jak w prostej wersji było, że powtarzaliśmy tamte dwa ostatnie akordy z refrenu, tak samo tutaj możecie powtórzyć dwa razy F-dur, G-dur, albo zamiast tego drugiego F-dur, G-dur zagrać właśnie ten fragment tabulaturowy. Zagram Wam końcówkę tego pierwszego refrenu. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. F-dur i G-dur, F-dur i G-dur w snach. I wchodzi kolejna zwrotka, albo zamiast tego drugiego właśnie F-dur i G-dur zagracie sobie ten fragment, czyli wtedy było zniknie Warszawa, tak jawa jak sen, życie to nie zabawa, dobrze to wiem. I wchodzi sobie kolejna zwrotka, ok? No i zobaczcie, jak wygląda to przejście. Kładziemy sobie trzeci palec na trzecim progu, na strunie czwartej i robicie sobie slajd, uderzacie samą czwartą strunę, robicie slajd na piąty próg. Po czym kładziecie pierwszy palec na tym trzecim progu, czyli trzeci przesuwacie i obok później kładziecie pierwszy na tym samym progu, z którego startowaliście trzecim palcem na czwartej, tak? I cofacie ten palec o jeden próg na drugi próg. Czyli jest trzy, pięć, trzy, dwa, taram, trzy, dwa. Następnie kładziecie czwarty palec na piątym progu na strunie piątej. Czwarty palec na piątej strunie. Później drugi palec na trzecim progu na piątej strunie, czyli jest dalej już cały czas piąta struna tylko. I obok pierwszy. Zobaczcie od, od początku. Trzeci palec slajd, obok pierwszy, cofacie pierwszy, czwarty palec na piątym, drugi palec na trzecim i pierwszy palec na drugim progu na piątej strunie. Piąty próg, trzeci próg i drugi próg. Posłuchajcie jeszcze raz całego refrenu, możecie go zagrać ze mną oczywiście. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen, życie to nie zabawa, dobrze to wiem. I wchodzi kolejna zwrotka, tak? Eee, dobra, poczekajcie. W moich snach. Okej, lecimy drugą zwrotkę w takim razie, znaczy w sumie trzecią. W moich snach wciąż Warszawa i do grosza wciąż grosz. Ktoś mi mówi, to sprawa. Po dwa razy, tak? A ja chcę uciec stąd. I wchodzi znowu przejście G-dur. Wszystko byłoby A-moll. C-dur jeden schemat, G-dur jeden schemat i dwa F-dury. I znowu G-dur sześć. Nie tak trudne i dziwne.
Gdybyś tu była, ja wiem. Dwa F-dury i dwa G-dury i znowu refren wchodzi. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Dobrze to wiem, jeśli mi... Aha, no i właśnie, tutaj jak będziemy mieli ten kolejny refren, to tak jak w tej prostej wersji się ogarnialiście, no to wiecie, o co chodzi, że nie gramy tej końcówki, czyli w tym momencie nie gralibyśmy na drugim refrenie tego jeśli miłość coś, tylko nie gramy tego, tylko gramy sam F-dur, G-dur jeden razy i wchodzi kolejny refren, czyli refren musi być podwójny. Czyli zobaczcie, jeszcze raz zagram wam końcówkę tego y, refrenu. Zniknie Warszawa tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Dobrze to wiem, jeśli miłość coś... Wchodziło od początku, tak? Na kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Dobrze to wiem. Ta ra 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 ra. I teraz już to wchodzi faktycznie za, na, za drugim razem. I teraz pojawia się solówka. Grana jest ta solówka i po tej solówce sobie wchodzi znowu przejście, czyli to. Jeśli wszystko, wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Znowu G. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Jeśli mi... I wchodzi kolejny refren, który znowu będziemy powtarzali dwa razy, czyli pamiętajcie, że drugi i trzeci refren będzie trzeba powtórzyć dwa razy, tak? Z tą różnicą, że tej końcówki tam nie ma, po tym pierwszym powtórzeniu nie ma końcówki, tylko zaczynacie drugi refren i dopiero na drugim refrenie jest ta końcówka, którą gracie albo F-dur z G-durem dwa razy, albo F-dur z G-durem, a za drugim... Tak? Ok, no to zabieramy się za ostatni refren, czyli tak naprawdę końcówkę całego utworu. Musicie mi wybaczyć, że jak śpiewam, to trochę zmieniam tonację, trochę śpiewam wysoko, trochę śpiewam nisko. To nie jest do końca moja tonacja, dlatego muszę się jakoś tam łapać w tych dźwiękach, ok? Dobra, no to lecimy ostatni refren. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak, kiedyś też to zobaczysz. F-dur i G-dur, zniknie Warszawa tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Dobrze to wiem, jeśli miłość coś znaczy. Nie było tego przejścia, tak? Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Końcówka. Dobrze to wiem. I teraz. Ta ra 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 na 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 Na, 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 na. Musicie zagrać ten fragment, nie jestem pewien, musicie sobie sprawdzić z oryginałem i to jest wasze zadanie, żebyście w komentarzu też napisali, bo ja nie pamiętam, ile razy będzie musiał wejść ten fragment na samym końcu tego utworu. Zobaczymy, czy macie dobry słuch. Ok, czyli tak jak słyszycie, będziecie musieli na końcu powtórzyć kilka razy ten, to zejście. Dwa lub trzy chyba. I kończycie akordem A sus dwa. A akord A sus dwa to jest tak jak A-moll, złapcie sobie A-moll, puśćcie pierwszy palec, żeby tylko dociskał drugi i trzeci palec i uderzacie jeden raz w dół, tak? Zagram wam ostatni, drugi refren w takim razie. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen. Życie to nie zabawa, dobrze to wiem. I tak kończymy kawałek. To już cała stacja Warszawa zespołu Lady Pank. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że nie pędziłem za bardzo z tym kawałkiem, ale zakładam, że jeśli włączacie tą wersję trudniejszą, no to naprawdę już potraficie łapać akordy, grać bicia i łączyć to ze śpiewaniem. Jeśli Wam się podobało, oczywiście dajcie mi łapę w górę. Nie ukrywam, że bardzo mi na tym zależy, bo im więcej łapek w górę, im więcej komentarzy, tym wyżej oceniane są moje filmy i mogę dotrzeć do większej ilości osób, które mogłyby zacząć oglądać nasz kanał i zacząć się po prostu ze mną uczyć grać na gitarze. Niebawem hit internautów, naprawdę nie mogę się doczekać, aż się pojawi, bo wyszedł super, naprawdę super wyszedł. Trochę tych komentarzy wykorzystaliśmy. No i wiadomo, głosuj i graj, niebawem będziecie mogli oddawać głosy na stronie naucz się grać kropka p l, także o tym informacja również pojawi się na fanpage'u na Facebooku, więc zachęcam Was, żebyście polajkowali również Facebooka. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Just like a stranger dying to let you go.